Agroturystyka Dom i Ogród Margiki. Gospodarstwo położone jest w powiecie namysłowskim w niewielkiej miejscowości Pieczyska. To przeurocze miejsce, w którym dosłownie czas staje w miejscu. Przepiękny ogród oraz nietuzinkowy wystrój domu pozwalają wypocząć, mile spędzić czas w ciszy, spokoju oraz w towarzystwie przepięknej fauny i flory. Agroturystyka istnieje od pięciu lat, dysponując trzema pokojami gościnnymi, wspólnym salonem oraz kuchnią letnią. Jest to obiekt sezonowy. Gospodarstwo oferuje ekologiczne warzywa z własnego ogrodu, owoce z sadu, świeże mleko oraz wyroby mleczne. W gospodarstwie zamieszkują krowa Klementyna, trzy konie, kot i pies. W tym malowniczym gospodarstwie właściciele zapewniają głównie posiłki wegetariańskie, ale na specjalne życzenie również potrawy mięsne. Na terenie gospodarstwa organizowane są imprezy okolicznościowe, spotkania integracyjne oraz wieczory tematyczne.